W cyklu Kamper zimowy, podejście fabryki do wersji zimowych swoich kamperów. Odwiedziliśmy dzisiaj firmę A C K Benimar Polska, przedstawiciela marki Benimar i przedstawiciela marki Euramobil oraz Karmann. Obok mnie Jacek Księżarek. Witamy Ciebie, Jacku, serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Chcielibyśmy się dzisiaj dowiedzieć, Jacku, jak marka Benimar podchodzi do swoich wersji zimowych. Czy jest coś takiego jak wersja zimowa? Czy to są pakiety? Po-, opowiedz troszeczkę więcej.
Tak naprawdę wszystkie samochody, które produkujemy w Peniscoli w Hiszpanii, są samochodami całorocznymi. Można powiedzieć, że każdy samochód, który zjeżdża z linii produkcyjnej, jest wersją całoroczną. Natomiast jest jeszcze pewna grupa samochodów, które zjeżdżają z pakietem Winter, czyli z typowym pakietem zimowym. Mhm. Opcjonalnie możemy taki samochód zamówić.
To co taki pakiet Winter, e, zawiera?
Pakiet zimowy, zasadnicza i główna różnica w tym pakiecie to wzmocniony system grzewczy. W standardzie mamy, w naszych samochodach bynajmniej mamy samochody z ogrzewaniem gazowo-nawiewowym bądź paliwowo-nawiewowym. W standardowych samochodach bez pakietu zimowego piece są o mocy cztery kilowatów. Natomiast przy samochodach z ogrzewaniem paliwowym, czyli z ogrzewaniem Webasto, mamy AirTop pięćdziesiąt pięć system, czyli mamy pięć i pół kilowata piec.
Mhm.
A przy Trumie Kombi mamy w standardzie cztery, a, a wzmocniony piec ma sześć kilowatów i jest jeszcze dodatkowa rzecz, o której należy wspomnieć, to to, że wtedy jest to piec gazowo-elektryczny, czyli mamy, mamy zasilanie gazem oraz elektryczne dwie grzałki, jedna dziewięćset, druga tysiąc osiemset watów.
Czyli Truma Kombi na przykład sześć E E.
sześć E, tak, dokładnie tak.
Dobrze, a coś jeszcze w tym pakiecie?
Tak.
Mówimy o tym Winter, na razie tylko Winter.
Pakiet, pakiet zimowy poza tym wzmocnionym systemem ogrzewania z-, zawiera sobie instalację na drugi akumulator części pokładowej, u nas bynajmniej, więc możemy zamontować dwa dodatkowe akumulatory. Mamy na pewno fabrycznie zamontowaną grzałkę w zbiorniku szarej wody nad zasuwą, żeby nam nie zamarzła.
Aha, czyli jest już zbiornik, podgrzewany.
Tak, grzałka jest nad zasuwą, żeby, żeby, żeby nie doszło do zamarznięcia, żebyśmy mogli zawsze spuścić tą wodę. Tak. Dodatkowo zbiornik jest izolowany. Doizolowany mamy także stopień wejściowy, bo tutaj by dochodziło też do, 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 do przemarzania dokładnie.
Przemarzania, tak, tak, tak.
Zaizolowane dodatkowo mamy rury nawiewowe, które biegną pod samochodem i rury wodne, które gdzieś tam też na krótkich odcinkach pod płytą podłogową się znajdują.
Często problemem jest w czasie zimowego karawaningu gaz. Jak, czy Benimar, czy w Benimarze są też takie problemy, że ten gaz jednak, ten butan jednak nie odparowuje? Powiedz mi, kiedyś rozmawialiśmy na ten temat.
Zasko- za-, za-, zaskoczę Cię, u nas nie ma takiego problemu. Nie wiem, o czym mówisz.
No właśnie, no właśnie. No właśnie, ale powiedz, dlaczego tego problemu nie ma? Bo w wielu markach tak jest i wszyscy o tym wiedzą.
Tak, tak. My mamy to szczęście, że, że wszystkie bakisty, czyli, czyli te miejsca, gdzie montowane są zbiorniki, czy butle, czy zbiorniki na gaz są powyżej płyty podłogowej, więc w związku z tym praktycznie w tej przestrzeni, gdzie znajdują się butle, jest, jest ciepło, jest ciepło.
Jest ciepło, po prostu jest ciepło. Tak.
Natomiast dla przykładu już w Euromobilu mamy inną sytuację. Rzeczywiście mamy te bakisty bardzo nisko i, i one są poniżej płyty podłogowej i rzeczywiście tam jest tylko wytłoczka z tworzywa, gdzie tam rzeczywiście, no, jeśli zatankujemy propan-butan, może dojść do tego, że będziemy mieli problemy z, w okresie zimowym z gazem. My tego, tego problemu, tego problemu nie mamy.
Dobrze, ale o tym sobie później. No właśnie, tak.
A jakby ktoś miał jeszcze wątpliwości, że tak jest, mamy jeszcze swoje sposoby, gdzie też potrafimy tą część dogrzać.
Jeżeli jesteśmy już przy gazie, jak, czy w pakiety ten Winter też jakoś uwzględniają na przykład DuoControl, czyli czy Caramatic?
Tak, tak.
Bo one też ułatwiają nam ten zimowy karawanik, nie? Ta większa pojemność. Tak.
Zdecydowanie. W samochodach, w samochodach z, z pakietem zimowym fabrycznie mamy zamontowany reduktor monocontrol z crash sensorem, natomiast my dokładamy najczęściej jednak dwie butle wkładamy, więc wymieniamy go za dopłatą, czyli to, tą różnicę na DuoControl z crash sensorem i rzeczywiście no, mo- możemy korzystać.
Kolejną kwestią, która też może być uwzględniana przez fabryki, jest grubość ścian, grubość sufitów i grubość podłogi. Jak to wygląda? Czy Benimar w jakiejś opcji takiej super zimowej ma grubsze ściany? Jak to w ogóle z tą grubością jak wygląda?
No tak jak powiedziałem, nasze samochody są pojazdami całorocznymi, więc cała zabudowa, może nie będę się wypowiadał na temat wszystkich fabryk, jak to wygląda.
Nie, nie, tylko, tylko prosimy o Benimarze.
Mówię o Benimarze. U nas samochód w wersji Nordautokapp, czyli w wersji, gdzie mamy zamontowany pakiet zimowy, ściany boczne, płyta dachowa, płyta podłogowa są takie same jak, jak w standardowej wersji, więc grubości mamy tak, ściany boczne mamy trzydzieści dwa milimetry, pięćdziesiąt dziewięć milimetrów mamy płytę dachową i pięćdziesiąt dziewięć milimetrów mamy płytę podłogową, więc mamy, tak, mamy bardzo grube.
Czyli jakie grubości? To bardzo grube, bardzo grube, tak.
Ta termika to jest coś, czym się szczycimy, chwalimy, ponieważ to nie tylko zimą, ale w sezonie letnim także jest olbrzymi atut, ponieważ samochód nie nagrzewa się tak w środku, tak. Mimo że stoimy na słonecznionym miejscu, parcela jest bez drzew, bez, bez osłony. Łatwiej ten samochód nam schłodzić, jeśli włączymy klimatyzację, bo jednak rzeczywiście przez ten dach ta, ta wymiana, tak jest, ta wymiana termiczna chyba jest ta płyta, przez którą najczęściej zimą mamy ubytki, ciepło, a latem z kolei potrafimy chłodek zachować w środku w samochodzie.
Mhm. Dużo zatrzymuje, zatrzymuje, tak. Mhm. Czy fabryka też jakoś uwzględnia, jeżeli są oczywiście fabrycznie montowane, klimatyzatory? Takie na przykład jak Webasto z pompą ciepła?
Znaczy powiem w ten sposób, my nie zamawiamy, nie kontraktujemy samochodów z klimatyzatorami z wielu powodów. Przede wszystkim klimatyzatory jako urządzenia nie są to produkty akcyzowe, tak to nazwijmy.
No tak.
Więc w związku z tym, jak zamówimy klimatyzatory w fabryce, będziemy musieli zapłacić od tych urządzeń dodatkowych, dodatkowych doposażenia.
Tak, akcyzę, akcyzę, tak.
To nie jest tylko kwestia klimatyzatorów, bo to, to są klimatyzatory, to są anteny satelitarne, markizy i, i całe doposażenie, które oferujemy.
Markizy i tak, tak, tak.
My jednak To montujemy tutaj już w Polsce. Poza tym musimy z klientem, nabywcą omówić całe doposażenie. Dlaczego? Dla, no, ktoś chce klimatyzator Trumy, ktoś chce Dometic, ktoś chce Webasto, ktoś chce Dreiche, ktoś chce wreszcie Sinclaira i wiele jeszcze innych marek mamy. Ale akurat mhm. wymieniłem te, które my mamy u, u nas na, tak.
Tak.
na magazynie i oferujemy te klimatyzatory. Więc ktoś chce klimatyzator dwa K W, ktoś chce dwa cztery, ktoś chce trzy i pół, więc to są wszystko kwestie indywidualne. Oczywiście są klienci, którym trzeba podpowiedzieć, bo, bo, bo rozpoczynają przygodę z karawaningiem, a, ale są też klienci tacy, którzy już wymienili samochód, jest to drugi, trzeci, czwarty samochód i doskonale znają te kwestie, te zagadnienia i, i tak, plusy, minusy, wiedzą, co chcą, jak chcą mieć doposażony samochód, więc, więc tak to wygląda.
Plusy i minusy.
My nie zamawiamy tych rzeczy w fabryce, omawiamy to tutaj, tak jak, jak już wspomniałem wcześniej, w Polsce po ustaleniu, omówieniu z klientem. Wielu klientom trzeba podpowiedzieć, czy dany element doposażenia, który, który proponujemy, mhm. Tłumaczymy, bo nieraz, niejednokrotnie zdarza się tak, że klienci słyszą pierwszy raz, że, że coś takiego jest. Także no, mamy takie sytuacje, montujemy tego dość dużo, wszystko staramy się nadążać za trendami europejskimi, światowymi. To, co się pojawia w Europie Zachodniej, nie czekamy, sprowadzamy to naj, najczęściej od ręki, staramy się trzymać to na magazynie. Polacy, wiemy, nie chcą odstawać od ludzi Zachodu, więc nawet cena nie jest przeszkodą. Mamy sporo zamożnych klientów wśród braci karawaningowej, więc i lubiących nowinki, więc, więc to, co przywozimy nowego, co się pojawia na rynku, staramy się oferować i montować u nas w serwisie.
Jacku, ale mamy jeszcze garaż. Garaż, który możemy wykorzystywać zimą do tego, aby wrzucić tam swoje buty, na przykład tam podłączyć grzałki i przede wszystkim ten garaż musi być ciepły, żeby ciuchy wysuszyć, nie? Jak to wygląda w Benimarze?
Tak, oczywiście.
Czy, czy wersję w standardzie coś takiego ma?
Tak, no tutaj nie ma podziału na, na wersję z pakietem zimowym i bez. Po prostu luk bagażowy mamy ogrzewany. I są dysze nawiewowe, gdzie możemy je przysłonić, możemy, możemy je otworzyć i wtedy rzeczywiście potrafimy w luku bagażowym mieć tą samą temperaturę, jaka jest, panuje w całym samochodzie.
Mhm. Ważną kwestią i takim pro, pro...
Jest gdzie kurtki wysuszyć zimą, na nartach i buty.
No właśnie, to, to jest, to jest, to jest bardzo ważne, ale jeszcze ważną kwestią jest zimą lodówka, nie? Ona często, często są z nią problemy.
Tak. E, na, znaczy może nie, <laughs> nie ma problemu zimą z lodówką, natomiast żeby nie było ubytków,
Macie, macie coś tam w tym temacie? Tak, o tym mówię, no dokładnie. Duże kratki, duże kratki.
tutaj od strony, od strony, od strony szybu kominowego lodówki rzeczywiście mamy w wersjach z pakietem zimowym przesłony, specjalne przesłony kratek. Dzięki temu ta cyrkulacja, potrzebujemy odbierać ciepło, krótko mówiąc, przy procesach chłodniczych. Nie jest potrzebna aż tak duża wtedy ta kratka, jedna i druga wentylacyjna, więc wkładamy tak zwane przesłony zimowe, ale od razu mówię, że należy pamiętać o tym, że to są tylko na okres zimowy, na, wręcz bym powiedział na temperatury od zera w dół, nie?
W dół.
Także, bo w sezonie letnim z kolei jeśli zapomnimy wyciągnąć, jeśli zapomnimy wyciągnąć, tak.
W drugą stronę, tak.
Możemy doprowadzić do uszkodzenia agregatu lodówki, ponieważ nie ma odprowadzenia ciepła, no i możemy uszkodzić lodówkę. A poza tym no, na pewno nie, nie uda nam się uzyskać wydajności chłodniczej.
Temperaturę, tak, tak, tak.
Nie? Także
Dobrze, Jacku, to co? Przemieszczamy się do szoferki, bo w szoferce przecież sam Ford już ma coś fajnego do zaoferowania, a Benimary to w dużym stopniu są na Fordzie, nie?
w okresie zimowym rzeczywiście Ford, szoferka Forda ma jedną zasadniczą przewagę nad, nad innymi, nad Fiatem na pewno, nad Mercedesem chyba też. Posiadamy takie dobrodziejstwo jak, jak podgrzewana szyba czołowa. Tak, elektryczna, więc w związku z tym nawet jeśli jest siarczysty mróz i, i zamarznie nam, zima nam namaluje piękne obrazy, to potrafimy włączyć elektryczne ogrzewanie szyby i, i za chwilę mamy rozmrożoną szybę.
Elektryczna szyba tak naprawdę, nie? Mhm.
To jest, to, to jest rzeczywiście dobrodziejstwo.
Mhm. No a czy pakiet Winter w Benimarze też przewiduje jakieś osłony na szoferkę? Jak to?
Tak, dodatkowo y, pakiet Nordautokapp y, i pakiet zimowy. W tym pakiecie w standardzie otrzymuje klient od nas matę izotermiczną. Jest to mata, która rzeczywiście nam zabezpiecza, zabezpiecza całą szoferkę, czyli przeszklenie szyby.
Szyby i, szyby i szoferkę, tak?
Szyby, tak, szyby szoferki, czołową szybę i boczne.
Całą. Aha.
Mhm. Dzięki temu od środka mamy zasłony harmonikowe, remisy, więc one, to jest jak gdyby jedna, jedna osłona, też jest to osłona, ale od zewnątrz zakładamy matę izotermiczną, dość grubą.
Tak. Jedna osłona, bo to też jest osłona, tak, tak.
W okresie zimowym rzeczywiście czujemy zdecydowanie, że, że, że nie ciągnie nam, od, od, tak kolokwialnie mówiąc, od szyby. A w sezonie letnim też wy, wykorzystujemy tą samą matę, z kolei nie nagrzewa nam się wnętrze kampera.
Mhm.
Także jest to w standardzie w pakiecie Nordautokapp.
No dobrze, ale jeszcze może wróćmy do samej Trumy. Ja słyszałem, że tam są jeszcze jakieś, w tym opcji Winter są jakieś jeszcze dodatkowe ustawienia, tak? Które różnią ją od, ten sterownik różnią od tej wersji zwykłej.
Samochody, tak jest, samochody, tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, mamy, mamy piece cztery K W i sześć K W i te mocniejsze.
Te, moc, te mocniejsze, tak, te.
Te standardowe piece mają dość prosty sterownik, jest to pokrętło tak naprawdę, którym, który przekręcając uruchamiamy piec i ustawiamy siłę grzewczą i, i, i nawiewu, nawiewową wentylatora.
Mhm.
Natomiast w piecach tych mocniejszych mamy już sterowniki trochę bardziej technologicznie zaawansowane. Tam możemy ustawiać siłę nadmuchu, tam temperaturę ustawiamy, bo, bo jest to już sterownik, tak, ze, dokładnie ze sterownikiem.
I opóźnienie chyba, tak? Można zaprogramować sobie, tak?
No i mamy opcję programowania także, także zdecydowanie te, te piece to nie jest tak, że jest tylko droższy dlatego, że jest mocniejszy, ale jest zupełnie inny, inny sterownik do tego urządzenia, do tego pieca.
Mhm.
Robiąc ten materiał u innych producentów, u innych dystrybutorów, też spotkałem się z takim przykładem, że ten jeden z najbardziej newralgicznych elementów, czyli zbiornik szarej wody, jest w różny sposób zabezpieczany i czy, czy tutaj oprócz, bo już macie grzałkę, to już jest swego rodzaju zabezpieczenie, grzałka jest ulokowana w dobrym miejscu, bo przy tej zasuwie spustowej, ale czy jakieś nawiewy tam też stosuje Benimar, coś takiego?
Zasuwę. Mhm. Tak, no, jak, je, jeśli mamy już pakiet zimowy, to tak jak, jak, jak wspominałem wcześniej, mamy grzałkę w zbiorniku szarej wody za, zamontowaną i mamy dodatkową osłonę tego zbiornika, taką zimową, termiczną.
Tak. Mhm.
A między, między zbiornik a osłonę z kolei mamy kratkę nawiewową, która nam umożliwia wpuszczenie ogrzanego powietrza i dzięki temu ten zbiornik nam na pewno nie zamarza.
Mhm. Jacku, dziękuję Tobie bardzo, że przybliżyłeś nam to zagadnienie. Myślę, że to ułatwi takie porównanie pojazdów, które są dostosowane do zimy i każdy będzie mógł sobie jednak według tego, tych naszych wskazówek, o których wspominaliśmy, omawialiśmy z różnymi producentami, będzie mógł sobie wybrać kampera, może biorąc pod uwagę te aspekty.
Tak jest, ale proszę się też nie, nie obawiać. Samochody, które nie mają pakietu zimowego, chcę powiedzieć, też należy korzystać z tych pojazdów w okresie zimowym.
O,
Nie zmarzniecie Państwo. Może rzeczywiście podbicie temperatury trwa wewnątrz, jak przyjdziemy z nart, powiedzmy pięć minut dłużej, ale namawiam.
dłużej, tak, tak.
Karawaning to hobby całoroczne, pamiętajmy o tym i nawet tymi autami bez tego pakietu zimowego zapraszam też na stoki, żebyśmy się spotkali.
Tego Wam życzymy. Dziękujemy bardzo.